Siemandero, jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt i w dzisiejszym materiale zabieram Was w krótką podróż, gdzie udam się po swojskie mleko. Udam się w miejsce, w którym jestem dosyć często. Otóż dwa razy na tydzień jadę sobie po swojskie mleko do rolnika, które jest naprawdę bardzo dobre i bardzo smaczne. Co prawda już był kiedyś taki odcinek u mnie na kanale, ale od tamtej pory wiele rzeczy się zmieniło i również te rzeczy chciałbym Wam w dzisiejszym materiale e, przedstawić. Dobrze, szanowni Państwo, jesteśmy już na miejscu. Z miejscowości, w której mieszkam, do miejscowości, w której muszę kupić i pobrać mleko, mam dosłownie cztery kilometry, więc nie jest daleko. Więc nie jest daleko. W Niedersachsen, czyli w Dolnej Saksonii, tam gdzie mieszkam, jest naprawdę bardzo wielu rolników, gdzie nie tylko handlują mlekiem, gdzie nie tylko jest wiele rzeźników, gdzie nie tylko handlują em, warzywami, owocami, em, i które y, z pewnością są lepszej jakości <laughs> niż to, co oferują nam markety. Są na pewno w dużej mierze mniej przetworzonymi produktami niż to, co na przykład y, tutaj, y, gdzie pobiera, będę zaraz pobierał y, mleko, tak? Zawsze staram się tutaj przyjechać między godziną siedemnastą trzydzieści a godziną osiemnastą, bo wtedy jest akurat proces dojenia. Z tego co pamiętam, jak rozmawiałem raz tutaj całym szefem hmm, wszystkich tutaj krówek, to on powiedział, że dojenie em, krówek e, odbywa się dwa razy na dzień, chyba piąta trzydzieści, siedemnasta trzydzieści, więc wtedy zawsze jest świeże mleko i przede wszystkim ciepłe mleko. Więc zawsze pomiędzy godziną siedemnastą trzydzieści a osiemnastą staram się tutaj być. Parę razy byłem wcześniej niż godzina siedemnasta trzydzieści albo później niż godzina osiemnasta trzydzieści, e, przepraszam, niż godzina osiemnasta i niestety mleko musiałem już pobierać ym, z takiej, z takiego dużego e, tanka i to mleko już było zimne, a ja zawsze lubię e, <laughs> pobierać mleko, które jest zwyczajnie e, ciepłe, tak? Więc już jest godzina osiemnasta, więc od razu sobie ruszę właśnie po to mleko. Pokażę, jak wygląda proces nabierania tego mleka. Przejdziemy się tam, tam, pokażę, co jeszcze tutaj sprzedają i przede wszystkim pokażę Wam cenę takiego mleka. Więc ja już tutaj nie mogę przedłużać, bo zaraz będę musiał <laughs> inne mleko sobie tutaj wziąć, którego bym akurat nie chciał. Dobra, lecimy.
Więc tak, jesteśmy teraz już na miejscu. <clears throat> Tutaj zawsze śmierdzi krowami i zawsze jest brudno yy, na podłodze, więc trzeba uważać, gdzie odkładam tasie i co gdzie daję przede wszystkim, tak? Ja tu zawsze przychodzę yy, z taką oto siatką, tak? A w siatce mam trzy takie słoiki. Yy, litr chyba dwieście. I jeszcze mam jeden taki mały słoik. Do, I do tych słoików będę wlewał zaraz y, mleko. Z tutaj z takiego małego kranika, tak? Y, słoiki przepłukałem wodą, więc muszę to teraz wszystko wylać. I zaczniemy tutaj nalewać. Mleko zaraz poleci właśnie z tego tutaj urządzenia, a dokładniej z tej oto tutaj dyszy. Ono nie jest krystalicznie białe, tylko jest takie mm, kremowe. Jest ciepłe, więc sobie teraz skosztujemy. Wspaniałe. Mleko jest najpierw zbierane gdzieś tam, właśnie gdzieś tam, gdzie teraz widzicie. Więc tam jest teraz mleko zbierane. Jeżeli bym przyjechał chwilę po godzinie osiemnastej albo osiemnasta trzydzieści, coś w ten deseń, to wtedy jedna z, z rur jest podpinana właśnie do, do tamtej dyszy i rura idzie tam, do tego tanka. I przelewanie tego mleka jakiś czas trwa. Ile dokładnie? Yy, nie wiem. <laughs> Pełno tu kotów się o, o mnie ociera. Właśnie mi zgasło światło. Więc tak, w zeszłym roku mleko tutaj za litr mleka płaciłem sześćdziesiąt centów. Teraz mleko podrożało do osiemdziesięciu centów. E, wychodzi na to, że mleko u rolnika, kurde, będzie tu co chwilę gasło, tak? Podrożało o trzydzieści trzy procent. Sporo, nie sporo. Każdemu wszystko rośnie. <laughs> Wolę dopłacić za trzydzieści trzy procent za mleko, niż w dalszym ciągu kupować z marketu. No i pokażę wam, jak wygląda teraz proces płacenia. Nikt tu mnie nie sprawdzi, czy wrzucam, czy nie wrzucam, ile zapłacę, ile wrzucę. Yy, zresztą każdy tutaj przychodzi, płaci yy, sam. Nikt nie jest tutaj w żadnym wypadku kontrolowany.
Tak jak widzicie, nikt tu mnie nie sprawdzi, nikt, tutaj wszystko polega na, totalnie na zaufaniu, więc nikt z nas nie będzie tutaj kłamał, oszukiwał. No nic, no wrzucamy. Wcześniej wrzucaliśmy wszystkie pieniądze do słoika. Zrobili korytko, trochę tutaj również wyremontowali. No ale spoko, spoko, trzeba korzystać <laughs> z, z różnego rodzaju dobrodziejstw. Obok tutaj również yy, wyremontowali sobie jedno pomieszczenie, gdzie również sprzedają różnego rodzaju produkty. Podejdziemy i pokażemy, co również tutaj można zakupić. <laughs> Misiek, co ty chcesz? Więc tak, herzlich willkommen, Käse, Milch, Eier. Wchodzimy do środka. Dobrze, więc jesteśmy teraz w pomieszczeniu, gdzie znajduje się taka maszyna i zobaczymy, co w takiej maszynie można kupić. Można na przykład kupić ser, można kupić mleko, można kupić jajka i oczywiście tutaj zapłacić gotówką i wybrać dany produkt, który nas akurat interesuje. Mleko na szybko zaniosłem do auta. Tak a propos jeszcze mleka. To powiem wam, że mm, ja tutaj staram się przyjeżdżać, tak jak wam powiedziałem, dwa razy na tydzień. Mleko ze sklepu, takie w kartonie, to ja może kupiłem w przeciągu roku może raz. Jedną, dosłownie jeden karton, bo nie było komu pojechać po mleko pięć kilometrów dalej. Raz kupiłem. Pewnie się może będziecie zaraz zastanawiać, co ja z takiego mleka robię, po co mi tyle mleka, a zwyczajnie na drugi dzień, jeżeli to mleko sobie chwilkę postoi, to już jest śmietana. Robimy z tego mleka przede wszystkim ser, masło i różnego rodzaju rzeczy, więc to jest bardzo spoko sprawa. No i generalnie polecam. Teraz jesteśmy w miejscu, gdzie jest tutaj bardzo wiele krówek i, i przy okazji mam z nich bardzo pyszne mleko. Trafiliśmy tutaj na porę, gdzie aktualne, aktualnie one mają tutaj kolację, więc przejdziemy się kawałek i kawałek wam pokażę.
Ach, to skupienie podczas oddawania moczu. <laughs> Gotowe. <laughs> Reasumując już dzisiejszy odcinek, jeżeli jest możliwość brania artykułów w cenach sklepowych, może delikatnie droższych, ale zdrowszych, jest zwyczajnie taka możliwość, żeby korzystać z takich, że tak powiem, usług, starajmy się to robić. To tylko wyjdzie nam na dobre. Jeżeli się materiał podobał, zostaw koniecznie łapkę w górę i nie zapomnij subskrybować mojego kanału po więcej. To był z wami jak zawsze bardzo szczery Chłopski Rozum.